Przedstawiamy kolejne produkty w ramach naszego czarnego listopada. Tym razem coś dla pań. Znana, lubiana seria Queen firmy Delphin. I tutaj, jak widzicie, wszystko w pięknym, gustownym kolorze. Zaczynamy może od kaloszków. Producent deklaruje do minus 20 stopni tutaj komfort, czyli no nasze polskie zimy tutaj na pewno nie straszne. Wyściółeczka w środku, wyciągana, bardzo ciepłe kaloszki. Z pianki Ewa oczywiście, czyli dodatkowo jeszcze nic nie ważą. Odzież dalej. Czapeczka bardzo gustowna, ciepła. Tutaj z takim fajnym podszyciem, z misiem, bardzo ciepła. Od razu może o cenach, bo tą czapeczkę teraz kupicie na rabacie 35% w cenie 39 zł, a kaloszki z rabatem 30% w cenie 108 zł. Także bardzo fajne rabaty. No i tutaj już przechodzimy do sprzętu. Spinning, bardzo taki uniwersalny, można tym sobie połowić zarówno szczupaki, jak i okonie, z kołowrotkiem, z przednim biegiem, wszystko dopasowane kolorystycznie. Tutaj nawet mamy taką grawerkę na piance Ewa Queen, czyli wszystko ładnie gra. Wędeczka w tej chwili w cenie 123 zł po rabacie 30%, a kołowrotek rabat 35 za 94 zł. Także taki komplecik za jakieś tam 200 zł z małym plusikiem. Fajny spinningowy komplet można nabyć. I ostatni produkt z serii Queen to jest pokrowiec. Tutaj ten różyk <laughs> chyba jeszcze bardziej taki agresywny, ładniejszy. Pokrowiec na dwie wędki z kołowrotkami, ale jak się dobrze to poukłada, można jeszcze tutaj oczywiście włożyć tych wędek więcej. Dodatkowa kieszeń na jakiś zewnętrzny podbierak czy na podpórki. Ta końcóweczka taka, którą często gdzieś opieramy, odporna na wilgoć, wodoszczelna. No i fajny gadżet. Tutaj na paseczku specjalna kieszeń na szminkę. Sprawdzimy. No my przyznacie, że jest to bardzo potrzebne. No, bardzo potrzebne. Na rybach trzeba również się ładnie prezentować. Także jeżeli macie swoją królową, która wędkuje, warto zajrzeć do końca listopada. Fajne rabaty. A jeszcze kwestia cena pokrowca. Cena pokrowca to będzie po rabacie 30% 174 zł. Bardzo porządny, wyściułany, gruby pokrowiec. Zadbajcie o swoje królowe.